Niemiecki sędzia Gerd Richter. I zaczynamy tę walkę. Czy będzie ostrożnie, czy obaj pójdą ogniem piekielnym? Jeszcze raz, no tak dużo tych uprzejmości.
I koniec przyjaźni.
A w tej chwili zobaczymy, co zacznie pracować ze strony Jurkowskiego. Najpierw lewy prosty, a później próba obrotówki.
I
Nie jest to niespodzianką.
to zapowiadał Juras, że będzie szukał obrotowego kopnięcia, że będzie szukał właśnie powtórki z tych najlepszych czasów, kiedy posyłał tak rywali na deski.
No ale przede wszystkim pracować ma lewy prosty, który szlifowany był tam przez Roberta Złotkowskiego. Nie mówię, że jakoś specjalnie dużo czasu, ale to ma być ta broń, która ma powstrzymywać Pudzianowskiego. Pudzianowski chce być bliżej Jurkowskiego. On także nie ukrywał. Jak się na nim położę, no to niech wstanie.
Ale widać, że te uprzejmości zostały już wraz z tym ostatnim przybyciem piątek odłożone na bok, bo bardzo mocno bije i jeden, i drugi.
I w tej chwili dobrze w kontrze na to kopnięcie, którym chciał rąbnąć Pudzianowski Jurkowskiego. Odpowiedział Juras tym prawym. Patrzymy tak na zawodników. Pierwsza minuta poszła, idzie druga. Pudzianowski zdaje sobie sprawę, że te kopnięcia w łydkę mogą mu przynieść bardzo dużą korzyść.
Uśmiechnął się Juras, ale noga się wygięła. Przecież też te kolana Jurasa nie są najlepsze. Teraz trafił chyba Łukasz Jurkowski, zachwiał się Mariusz.
Jeszcze raz próba wysokiego kopnięcia, ale to lewy prosty robi robotę. Starał się hakiem w wątrobę trafić Pudzianowskiego. Ten przybiera Jur, przypiera Jurkowskiego do siatki. Juras wyzwolił się z tego i w tej chwili napięcie coraz większe. Oczywiście my zdawaliśmy sprawę, że sportowy poziom tej walki nie będzie olśniewający, ale emocji tutaj zabraknąć nie powinno. Na razie ten lewy prosty działa.
Myślę, że i tak przez te dwie minuty zobaczyliśmy więcej tej sportowej aktywności niż się wielu spodziewało. Ależ tam było blisko, centymetry.
Taekwondo się kłania, bo to przecież bazowy sport Łukasza Jurkowskiego.
A umie się zakręcić Juras i nogą, i łokciem, o czym e, zapewne no. pamięta e, Martin Zawada, ale
Ale to trochę siły kosztuje. Teraz trafił Pudzianowski. Zauważył, że jest tam w tej chwili jakaś wyrwa, luka w tej obronie Jurkowskiego. Ciągle próbuje Łukasz głową w lewo, w prawo, kiwka, przeruch, przechwycenie nogi. Ma Pudzian to, co chciał.
kopnięcie na korpus, e, takie, które łatwo przechwycić i rzeczywiście Mariusz wyczekał idealnie momentu na to, aby Jurasem grzmotnąć o ziemię.
No i w tej chwili powinien rozpocząć się ten krwawy festiwal przemocy Mariusza Pudzianowskiego. Lepszej sytuacji już nie będzie miał. Będzie mógł łokciami porozbijać swojego rywala. Te sto piętnaście kilogramów zrzucić z siebie będzie niezwykle trudno. No już jakieś sukcesy zanotował Jurkowski.
Ale... Wrac...
Ma gardę, za, zaatakował tymi łokciami. W ten sposób można w parterze, jeżeli jest się na plecach, rozbijać głowę rywala.
Tak sobie patrzę, że jeśli ktoś się obawiał, iż panowie ze względu na zażyłość wieloletnią nie będą się oszczędzać w klatce, to już wiedzą, że są w błędzie. Krwawi ucho chyba Łukasza Jurkowskiego.
No ale to jeszcze jest ponad minuta do zakończenia tej rundy. Tymi łokciami z dołu Jurkowski, no ale to oczywiście Pudzianowski. Jeżeli zdecyduje się na taką szarżę, na rozpuszczenie rąk, jeżeli trafi którymś z hammerfistów z góry, to on może być bardzo blisko zwycięstwa przed czasem w tej walce.
Ale zobaczmy, jak ten sentyment do Łukasza Jurkowskiego cały czas trwa. Tutaj przed chwilą gromkie Juras Juras w Ergo Arenie.
Każdy cios w tej chwili ze strony Pudzianowskiego pomaga mu przekonać sędziów, że to jemu należy się zwycięstwo w tej rundzie. Jest podniesienie pozycji.
No i też nie bez powodu Mariusz uderza w korpus. On chce zmęczyć jak najbardziej Łukasza Jurkowskiego, bo zgodnie podkreślano, iż im dalej w las, tym będzie trudniej Jurasowi wytrzymać tempo i te napory Mariusza.
W każdym razie pierwszą rundę zdaje się, że Jurkowski wytrzyma, bo to już końcówka tego starcia i chyba nawet nie będzie forsował tempa Mariusz Pudzianowski. Popatrzmy na nich. Jak bardzo są zmęczeni.
Najlepsze momenty tych pierwszych pięciu minut zaczęło się od próby Łukasza Jurkowskiego, tych ciosów i kopnięć. I zobaczmy, tutaj rzeczywiście Mariusz troszeczkę tych ciosów zgarnął. <laughs>
Blisko. Tylko smagnął po nosie Pudzianowskiego, czyli pięć centymetrów dalej i byłoby po walce. Czy zdoła się przede wszystkim Jurkowski zregenerować, bo wydaje się, że on jest zawodnikiem bardziej zmęczonym od swojego rywala.
Obaj dziś dwudziesty drugi raz weszli do klatki K S W. Pudzian dwanaście lat na scenie, Juras siedemnaście. No te cyfry są szalone, jak to sobie pomyślimy, że im cały czas się chce wychodzić i walczyć.
Runda numer dwa. Wielu mówiło, że do niej nie dojdzie.
Juras też zresztą namawiał wielu, żeby stawiali na pierwszą rundę. Będzie musiał się tłumaczyć.
Ja tam nie posłuchałem.
Ja również. I podwójny lewy prosty.
Tak, to powinna być ta broń, którą powinien Jurkowski stosować najczęściej, bo, bo wielkie kłopoty ma Pudzianowski z uniknięciem tego. Oczywiście będzie starał się być bliżej. Jeżeli znów, zdaje się, że te low kicki robią już wrażenie, a teraz siła Pudzianowskiego znów wzięła górę, z tym, że czasu ma zdecydowanie więcej.
Trochę podnios- poniosła chyba fantazja Jurasa, bo zdecydował się na takie techniki, które są ryzykowne. Właśnie skutkują obaleniem i teraz znów łokciami rozbija rywala Pudzian.
No spod Pudzianowskiego wstać jest ciężko. Jest ta prawa ręka położona na szyi Jurkowskiego.
No,
Jest pierwszy z tych potwornie mocnych hammerfistów, który trafia w głowę Jurasa.
nie zdziwiłoby nas, gdyby tak wyglądała ta runda druga do końca, bo rzeczywiście Mariusz jest piekielnie skuteczny w tym dociskaniu, takim zabieraniu tlenu, właśnie opieraniu się, wywieraniu presji.
Jest.
No a Juras też ma prawo nie być w formie pozwalającej wstać spod Mariusza.
Ta siła fizyczna Pudzianowskiego, te kilogramy, choć nie jest tych kilogramów dużo, sto piętnaście Pudzianowski zrzucał do tej walki, ale wszystko wskazuje na to, że powoli, nie spiesząc się, konsekwentnie porozbija Pudzian Jurasa. No powiedzmy, że tej pracy z góry najwięcej nie ma, ale jakby to słyszał, bo w tej chwili znów zaatakował. No są pewnego rodzaju granice odporności ludzkiej. Kto wie, czy te granice w tej rundzie nie zostaną przekroczone.
Aczkolwiek widzieliśmy już przecież Jurasa w dużych tarapatach, chociażby z Sokodżu, tam chyba tylko hartem ducha był w stanie wrócić do tego pojedynku.
No wydaje mi się, że wszyscy, którzy znają Łukasza, jeżeli chodzi o przebieg tego pojedynku, to właśnie w hart ducha wierzyli najbardziej.
No i w obrotówki, ale te centymetry zaważyły.
Na obrotówki już jest za późno. One mogły wejść na samym początku. A w tej chwili, no to jest domena Mariusza Pudzianowskiego. Czy uda mu się? Ma jeszcze prawie dwie minuty na to, by upolować Jurasa.
I znów za chwilę chwyci sobie rękę i uderzy właśnie mocnym ciosem Mariusz Pudzianowski. Teraz jeszcze wykluczenie drugiej dłoni rywala.
Oczywiście tu ta ogromna przewaga siły Pudzianowskiego ma największe znaczenie i tu najbardziej Mariuszowi pomaga.
Krzyczy tam Janek Błachowicz, stara się dopingować swojego szwagra i wieloletniego przyjaciela, żeby zerwał, żeby wstał, ale
No ale jak może wstać? No tu raczej nie wyobrażamy sytuacji, w której coraz bardziej zmęczony, przyjmujący coraz więcej ciosów Łukasz Jurkowski byłby w stanie wstać spod Mariusza Pudzianowskiego. A jest Pudzian bezlitosny. Teraz starał się przyspieszyć, ta prawa ręka coraz częściej styka się z głową Jurkowskiego. Za chwilę chyba niemiecki arbiter to przerwie, bo tu już jest tylko zasłanianie. Nie ma obrony, nie ma obrony. Jeszcze jeden cios, jeszcze festiwal kolejny. Bólu i przemocy funduje Mariusz Pudzianowski swojemu przeciwnikowi.
przejście do pozycji bocznej i teraz może rozciągnąć sobie ręce rywala. Idzie po klucz na rękę Mariusz Pudzianowski. Ciosy na korpus, skręca się Juras.
No jeżeli on wstanie, to będzie to tylko i wyłącznie ogromny błąd Pudzianowskiego, ale nie udaje się. Skontrolował go Pudzian i trzecia runda. No to przyznam się, że bardzo będą zmęczeni.
I zaskoczeni chyba wszyscy, którzy oglądają ten pojedynek.
Będzie trzecia runda, o ile oczywiście Jurkowski do niej wyjdzie.
Jeszcze zbiera, zbiera siły Juras. Oglądamy go teraz. Tu
Nie, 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 to nie jest zbieranie sił. To jest dogorywanie w tej chwili.
zbieranie sił, żeby wstać.
Nie wiem, on będzie chciał na pewno. Nie jest porozbijany, więc nie ma tutaj kwestii dopuszczenia przez lekarza, nie ma żadnej kontuzji. Tyle tylko, że no nie bardzo ma to sens.
Teraz myślę, że głównie o to pyta narożnik Łukasza i gdzieś bazując na tym, jak wygląda, decyduje, czy ma sens kontynuowanie tego pojedynku. Prawie całą rundę obijał Mariusz Pudzianowski.
Łukasza Jurkowskiego i chyba to będzie koniec, bo czas mija. No nie wiem.
Nie, on sam nie powie nie. Ale i sędzia pozwoli. Czy to będzie do pierwszego ciosu? Skrajnie wyczerpany Łukasz Jurkowski. Zaczynamy walkę. Mariusz Pudzianowski za chwilę pewnie trafi obrotówką w wątrobę. Staje Pudzianowski. To będzie ostatnia akcja. Znów idzie bardzo nisko. Jurkowski jeszcze będzie próbował. Jeszcze jedna obrotówka. Skąd on bierze siłę? Na to rzeczywiście mamy tutaj, no nie wielki poziom sportowy, ale mamy niebywałe wręcz emocje.
To jest niepojęte, że Łukasz Jurkowski, który nie wstał z kolan w przerwie między rundami, <laughs> potem był w stanie wykonać takie akcje, ale Mariusz Pudzianowski przeczekał, wytrzymał i zrobił swoje.
A teraz ma najwięcej czasu. cztery minuty i dwadzieścia sekund. Trudno będzie, żeby Łukasz to przetrwał.
Ale to jest chyba taki pojedynek, którego spodziewali się fani, bo tutaj stoi naprawdę wiele osób za nami, dopinguje, kiedy cokolwiek się dzieje, to szaleją. Tak jak ty mówisz, nie ma tu za dużo sportu, ale emocji jest mnóstwo i to też jest ważne.
Nie, powiedzmy w ten sposób, nie ma wysokiego poziomu sportowego, bo jego się tutaj nie spodziewaliśmy ze strony Łukasza. Jest to walka o przetrwanie ze strony Mariusza. Jest to próba rozbicia rywala i skończenia tej walki przed czasem. No tak jak teraz. Nie, Jurkowski się nie podda, to wiem. Sędzia może to przerwać. Ręce wykluczone, koniec walki. Mariusz Pudzianowski.
To już wiemy, kto zapewnia trunki na afterparty, bo panowie się umówili, że ten, kto zwycięży, przyjdzie do drugiego.
No dobra, ale jeszcze ten, kto wygra, miał podnosić drugiego.
No właśnie, Mariusz, musimy chyba mu to przypomnieć.
A zatem ta walka już za nami. Cudem jakimś wyszedł do tego trzeciego starcia Łukasz Jurkowski. Cudem jakimś po tej obrotówce trafił Mariusza Pudzianowskiego. Pudzian ustał, później przewrócił Łukasza, skończył walkę.
Serce było, zabrakło tlenu, to na pewno, ale ciekaw jestem, czy będzie dumny Juras z tego, jaką formę udało mu się zbudować po siedmiuset siedemdziesięciu dniach przerwy, dwa miesiące treningów.
Od razu ci odpowiem, nie będzie.
Łzy jednej z najbliższych osób. Nie udało się. Cóż, zdarza się, ale, ale naprawdę dla Jurkowskiego ta walka miała troszeczkę inny wymiar niż dla większości zawodników. Będzie oczywiście werdykt, będzie rozmowa z jednym zawodnikiem i z drugim. Ciekawe, czy tym razem znów padną jakieś deklaracje.
Szanowni Państwo, walka skończyła się w rundzie trzeciej po minucie i trzydziestu dwóch sekundach.
Ladies and gentlemen, your winner by T K O, Mariusz Pudzian Pudzianowski!
I przyznam się Państwu,